Szanowni Państwo, drodzy abonenci telewizji kablowej, jest mi niezmiernie miło gościć w Państwa domach z okazji Świąt Nowego Roku. Jesteśmy z Państwem już ponad 30 lat, dostarczając Państwu sygnał telewizyjny, internetowy i telefoniczny do Waszych domów i mieszkań. Przez ten czas zbudowaliśmy z Państwem szczególne więzy. Można powiedzieć, że dzięki Wam zbudowaliśmy najbardziej innowacyjny rynek w Polsce. Za to Wam dziękujemy i obiecujemy dalszą pracę dla Waszego dobra, spokoju i pomyślności. Także utrzymania pełni władzy nad pilotem telewizyjnym i dekoderem cyfrowym, władzy będącej dotąd w Państwa rękach, a dziś zagrożonej zmianami ustawowymi. Szanowni Państwo, budując z Państwem przez te wiele lat wolny rynek, troszczyliśmy się o zapewnienie pełnej oferty telewizyjnej w Państwa gniazdkach telewizyjnych zainstalowanych w Waszych domach. Zaowocowało to aż 280 kanałami telewizyjnymi dostępnymi po polsku, które są dostarczane przez ponad 70 nadawców. Od programów z oferty podstawowej po najbardziej wyrafinowane kanały niszowe oraz hobbystyczne. To właśnie za te programowe bogactwo byliśmy i jesteśmy przez Państwa chwaleni, bo rzeczywiście nigdzie w Europie nie ma takiej programowej różnorodności. Pakietując je dla Państwa, staramy się, aby były one atrakcyjne cenowo. Robimy to według prostej zasady: im więcej kanałów, tym relatywnie taniej na rachunku. I świetnie z tym sobie radzimy. Dogadujemy się, starając się uwzględnić Państwa potrzeby w ramach negocjacji i swobody zawierania umów. Niestety dziś zawisły nad tym czarne chmury. Ustawodawca chce narzucić zawartość naszej oferty, jak też ingerować w kolejność kanałów telewizyjnych w Państwa pilocie. Coś, co było sferą Waszej wyłącznej, nieskrępowanej decyzji, dziś ma być ściśle ustawowo reglamentowane. Oczywiście przeciwstawiamy się temu, aby 35 kanałów telewizyjnych, w tym 5 wprowadzonych na Państwa pilota kanałów nadawcy publicznego, wyczerpywało dotychczasowe bogactwo naszej oferty i odgórnie narzucało Państwu, co macie oglądać. Nie chcemy tego, bo Wy tego nie chcecie, doceniając wypracowaną przez lata wolność wyboru.
w tym naszych kanałów lokalnych, informujących o bieżących sprawach waszych miast i osiedli, transmitujących msze z waszych parafii, omawiających wydarzenia dziejące się dosłownie za rogiem waszej ulicy. Drodzy abonenci, zapewniam Państwa, że mając tak szeroki mandat, będziemy występować wszędzie tam, gdzie jest to tylko możliwe, aby tych zmian nie wprowadzać. Bo taka jest Wasza wola, wyrażana w codziennych kontaktach z operatorami, nieskrępowaną niczym władzą nad pilotem telewizyjnym. Jesteśmy po Waszej stronie, po stronie wolności wyboru, przeciwko narzucaniu kolejności oglądania. Pilot telewizyjny musi pozostać w Waszych rękach. Zbliża się nowy rok, czas składania życzeń. Z tej okazji życzę Państwu zdrowia i spokoju w tych trudnych czasach. Proponowane przez ustawodawcę zmiany czynią je jeszcze trudniejszymi dla telewidzów, operatorów i nadawców. Nie ma żadnych racjonalnych przyczyn ich wprowadzania. Dziękuję Państwu za uwagę.